Wezmę jednego. Ale no, dobra, czekajcie. Goniec, aha. I trochę słaby z E cztery? Dobra. Koń F sześć to tu bije. C cztery może? A, słaby ruch C cztery, okej. Wieża D osiem. Z A na D osiem to ważne. Wieża E osiem, dobra, B trzy. D trzy, goniec. Czy ja mam zagrane H trzy? Ktoś mi może na czacie napisać? Nie no, troluję was oczywiście, że wiem, że jest zagrane. Tu, konia cztery. Nie, ale zaflagowanie mnie na ślepo będzie ban. Więc D cztery, C pięć, dobra, powrót. Okej. No i trochę problem, ziomek, bo ci gońca stratowałem. H sześć, spoko. Wieża B osiem. Król E osiem, dobra, szach. Okej, aha, tego G pięć, a to teraz tu bije przecież. G cztery. Chciałem pionka na F cztery już mam. Wieża D osiem, a teraz tu wisi na B sześć. Wieża G osiem, teraz na C pięć. Co? Gdzie mam gońca? Dobra, nie wiem. Coś mi się już pieprzy. Król D osiem, dobra, F sześć. Wieża G trzy, F siedem. Król C osiem, wieża E siedem. Tu, tu. To jest mat przecież.